Siąpił kapuśniaczek. Dokuczliwy, chłodny. Ścieżka rozmiękła, zasysała buty, oblepiała je gliną. Zmierzch przemieszany z deszczem tarasował widoczność brudnoszarą barierą parę metrów od twarzy. Mam ja pomysły, beształ się Drewicz. Gdybym był normalny, siedziałbym teraz w ciepłym wczasowym pokoiku i patrzył na Giewont, albo grał w szachy, albo czytał książkę. Po jakie licho tutaj przyjechałem? Co mnie obchodzą szczegóły z przeszłości nieboszczyka? Ani to istotne dla śledztwa, ani dla mnie, ani dla kogokolwiek w ogóle. Kretyńskie marnowanie cennego urlopowego czasu. W oddali zamajaczyły niewyraźne ciemne kontury. Może las, a może wreszcie ta przeklęta zielonka. Drewiczowi zdawało się, że maszeruje przez błoto i deszcz mnóstwo godzin. Płaszcz kleił się do marynarki, marynarka do koszuli, wszystko razem do pleców. Obrzydliwy lodowaty pancerz, sztywna skorupa. Jednak wieś. Drewicz podszedł do pierwszej z brzegu chałupy, zakołatał do drzwi, czekał dobrych kilka minut, nim uchyliły się wreszcie. Pan tu czego? Sołtys mieszka 3 domy dalej. Ja nie do sołtysa, powiedział Drewicz. Potrzebny mi Antoni Kubiałek. Młoda kobieta, bosa, w kożuchu narzuconym na ramiona, przyjrzała mu się podejrzliwie. A w sprawie czego? Spytała. Może z powiatu? Bo jak idzie o te nawozy, to my też. Nie idzie o nawozy, Drewicz uśmiechnął się. Mam do Kubiałka prywatny interes. Za kościołem, powiedziała kobieta. Pod górkę pierwszy dom po lewej stronie. Znowu wędrówka przez podmokłą glinę, wyboje pełne wody. W butach chlupotało, jakby forsował rzekę. Nowe buty po takim spacerku niewiele będą warte. Minął kościółek z wieżyczką zatopioną w mroku, ruszył pod górę ślizgając się. Parę razy omal nie wywrócił się w ohydne błocko. Zobaczył w końcu murowany parterowy dom ze światłem sączącym się przez różową firankę. Zapukał. Drzwi otworzył mu wysoki, chudy mężczyzna, oszpecony blizną biegnącą od podbródka do skroni. Pochylił głowę na bok i uważnie przyjrzał się Drewiczowi. Pan do mnie? Jeżeli nazywa się pan Antoni Kubiałek. To ja, proszę wejść. Duży pokój, jasny i ciepły, pachnący owczym serem i czymś jeszcze, co przypominało aromat kadzidła. Drewicz z ulgą zrzucił przemoczony płaszcz, zawahał się i zdjął również marynarkę. Kubiałek posadził go w sfatygowanym głębokim fotelu, sam usiadł w bliźniaczym naprzeciw. Słucham, powiedział. O co chodzi? Interesuję się ruchem partyzanckim w tych stronach. Drewicz rozejrzał się po pokoju. Szafa na wysoki połysk, prosty drewniany stół, komoda z bibelotami, makata na ścianie w pisankowe barwne wzory. Przychodzę z polecenia pana Michała Szypuły. To ten stuknięty kronikarz? Kubiałek uśmiechnął się leciutko. Męczył mnie kiedyś przez parę godzin i każde słowo zapisywał. Mówił, że dla potomnych, co by wiedzieli, jaki my bohaterski naród. Miał rację, przytaknął z powagą Drewicz. Te sprawy nie mogą ulec zapomnieniu. Szypuła robi dobrą robotę. Opowiadał mi różne historie, między innymi o panu. Podobno wasz oddział wpadł w zasadzkę i tylko pan jeden ocalał.
Faktycznie, powiedział Kubiałek. Dostałem 3 kule, wzięli mnie za trupa. Ocknąłem się. Noc, pusto wokół. Do dziś nie pojmuję, jak mogłem się czołgać, skąd w człowieku siły się biorą. Odpełzłem spory kawałek i tam mnie ludzie znaleźli, leśniczy z żoną. Pół roku kurowali, w piwnicy przeleżałem, bez doktora, bez lekarstw, samymi tylko ziołami, co je leśniczyna z lasu znosiła. Gajowy nożem myśliwskim ołów ze mnie wydłubał. Urwał na moment, wykrzywił usta w dziwacznym, ni to ponurym, ni drwiącym grymasie. A i tak szczęście. 40 chłopa poległo, calutki oddział. Przez jednego Judasza tyle ludzi. Wie pan, kto był tym Judaszem? Zapytał półgłosem Drewicz. Wiem, odparł Kubiałek. W ostatniej sekundzie przebiegł do Szwabów. Nie zdążyliśmy kropnąć. I kto by przypuszczał? Godzinę wcześniej każdy z nas dałby za niego głowę. Jak się ten człowiek nazywał? Drewicz przywarł wzrokiem do warg Kubiałka, które rozsunęły się wolno, obnażając rząd mocnych, białych zębów. Pokoik szefa recepcji był cichy. Mieścił tylko malutki stolik i dwa równie miniaturowe foteliki. Portier siedział naprzeciw Orlana, głaszcząc co chwila cesarskie, z lekka przyciemnione wąsy. W mundurze i z tymi wąsami wyglądał jak emerytowany generał. Nie to, żeby się kłócili, powiedział, ale chłopak był w nerwach. Pan doktor ledwo go powstrzymywał. Już myślałem, że trzeba się będzie wtrącić. Ulżyło nam, jak sobie poszedł. Czy pamięta pan dokładnie, która była wtedy godzina? 9:30, odparł natychmiast portier. Jak przyszedł, było 9:30, bo akurat zaczęli podawać wiadomości sportowe. Ja się pasjonuję sportem, noszę ze sobą tranzystor. Właśnie nastawiłem, jak wszedł. Czy długo rozmawiał z Berwidem? Wszystko razem trwało nie więcej niż 15 minut. A może krócej? Krócej też nie, powiedział portier. Gość zapytał mnie o godzinę. Chciał uregulować zegarek. Była za 20 dziesiąta. Bardzo dobrze pamiętam. A oni właśnie kończyli rozmowę i po paru minutach chłopak wyszedł. Berwid wrócił na salę? Najpierw do toalety. Jak szedł na salę, nie widziałem. Pan stoi przy drzwiach obrotowych, powiedział Orlan, a naprzeciwko znajduje się postój taksówek. Proszę sobie przypomnieć, czy były wówczas taksówki na postoju. Tego nie pamiętam, odparł portier. Ale przed 11 to na ogół nie ma. Stoją pod dworcem, bo o 10:15 przychodzi pośpieszny z Warszawy. Tutaj ściągają koło 11 dopiero. Kelner potwierdzał. Było 9:30, kiedy wywołał Berwida. Ten brunet, który chciał z nim rozmawiać, był trzeźwy, lecz mocno zdenerwowany. Jak długo trwała rozmowa? Chyba z pół godziny, może nawet dłużej, bo jeden z Anglików, na którego wołali Jack Honey, aż się zaniepokoił. Spytał kelnera, gdzie mister doktor. A on był w toalecie, proszę pana. Zauważyłem, jak stamtąd wyszedł i wrócił na salę. O której opuścił lokal? Tuż przed zamknięciem, proszę pana. Około północy. Orlan wyszedł przez obrotowe drzwi, wciągnął haust wilgotnego, słonego powietrza. Od morza biegły coraz ostrzejsze podmuchy. Chyba się zanosiło na sztorm.
Za kwadrans 10, pomyślał Orlan. Zegarek stanął o 10:02. Tutaj wszystko się zgadza. Ile trwa jazda stąd na Klonową? Przed Bristolem zatrzymał się seledynowy Taunus. Porucznik rozpoznał elegancką sylwetkę doktora Berwida. Berwid poznał go również. Podszedł, wyciągnął rękę. Jak leci, poruczniku? Dziękuję, mrukliwie odparł Orlan. Nie czuł sympatii do człowieka, o którym wiedział, że zajmuje się stręczycielstwem i tak dalece jest sprytny, iż niczego nie można mu dowieść. Nie narzekam. Współczuję panu, powiedział Berwid z przyjaznym, odrobinę żartobliwym uśmiechem. Musi pan ciężko pracować na swój chleb powszedni, ale i satysfakcję miewa pan nie byle jakie. Orlan przypomniał sobie ich ostatnią rozmowę w komendzie, już po wyznaniu, jakie Berwid uczynił Drewiczowi. Doktor był posępny, zdawał się żałować, że wskazał im Karola Korda. Mówił niechętnie, sucho. Zapewniał, że jego zdaniem Kord to histeryk, niezdolny do morderstwa. Zastrzegł się, że niczego nie sugeruje, a chce tylko być w zgodzie z prawdą i własnym sumieniem. Ostrzegał przed ślepymi zaułkami pozorów. Wreszcie wysunął hipotezę, że był to zwyczajny napad rabunkowy i winnych należy szukać wśród portowych szumowin. Pan także miewa satysfakcję. Orlan popatrzył na błyszczące od chromów auto, potem na Berwida, który miał na sobie oryginalny angielski reglan, rozpięty jak na wystawie, gdzie manekin reklamuje równocześnie wierzchnie okrycie i wytworny pod nim garnitur, tergalową koszulę, włoski krawat z surowego jedwabiu, złote emalią inkrustowane spinki. Nowy wóz? Kupiłem okazyjnie 2 miesiące temu. Doskonała maszyna. Może pana podrzucić. Jeśli pan łaskaw, zdecydował się Orlan. Miał chłopięcą ochotę spróbować jazdy tym cackiem. Już siedząc w sprężynującym skórzanym fotelu i obserwując, jak doktor z nonszalancką precyzją zwalnia ręczny hamulec, przekręca kluczyk w stacyjce i wrzuca kierunkowskaz, postanowił wykorzystać przejażdżkę dla dokonania eksperymentu. Na komendę? Nie, odparł. Proszę mnie zawieźć na Klonową pod 14. Berwid uśmiechnął się, skinął głową. Nie było słychać pracy motoru. Maszyna bezszelestnie wypłynęła z zatoki i włączyła się w strumień aut na jezdni. Orlan zerknął na zegarek. Wskazywał 5 po trzeciej. Kiedy byłem w pańskim wieku, aż pęczniałem od ambicji. Berwid, elegancko manewrując, wyprzedził kilka wozów, zatrzymał się przed światłami. Chciałem przerobić świat, zaprowadzić w nim szlachetny porządek. Gdy wybuchła wojna, byłem pewien, że na rozbicie Hitlera wystarczy nam tydzień. Wierzyłem naczelnemu wodzowi, wierzyłem w siebie. W miarę upływu lat i przyrostu doświadczeń zacząłem coraz uważniej roztrząsać alternatywę. Świat czy ja? I doszedłem do wniosku, że nie nadaję się na apostoła. Oddech mam coraz płytszy, skórę coraz bardziej zwiotczałą. Żyć, powiedziałem sobie, żyć na całego, nie wadząc innym i nie wtrącając się do ich spraw. Czerpać z życia to, co daje przyjemność, bo powtórki nie będzie. Rozumie mnie pan? Moje pokolenie 6 lat nie dojadało, 6 lat nie mogło oddychać. Biorę więc rekompensatę. Jadam, na co mi przyjdzie chęć, nie zważając na cenę i wątrobę. Oddycham ostrym powietrzem wpadającym do pędzącego wozu. Mam słabe serce. Wcześniej czy później skończy mnie zawał. Nie chcę marnować czasu. Czy można mieć mi to za złe?
Tego nie, mruknął Orlan, ukradkiem obserwując zegarek. Ale pańskie biuro tłumaczeń przynosi dziwnie wysokie dochody. Jesteśmy na miejscu. Berwit ostro zahamował, stanął. Zostaje pan tu? Orlan spojrzał na tarczę zegarka. 12 po trzeciej. Jazda trwała więc 7 minut. W dzień. Wieczorem, gdy ruch jest mniejszy, mogła trwać o minutę, a nawet dwie krócej. Rozmyśliłem się, powiedział. Przypomniałem sobie, że mam coś ważnego do załatwienia w komendzie. Jeśli nie sprawi to panu kłopotu... Ależ skąd? Berwit uśmiechnął się do niego. Z prawdziwą przyjemnością, poruczniku. Równe 7 minut, o 10 wieczorem za dodatkową opłatą taksówkarz przeleci to w 5. Orlan otworzył drzwi i zdumiony zatrzymał się w progu. Za biurkiem siedział Drewicz. Podniósł głowę i mrugnął do przyjaciela. Perskie oko. Ale ci numer zrobiłem, staruszku. Zatkało cię, co? Cześć, Wojtek. Nie wytrzeszczaj gał, bo przemienisz się w żabę. Nie wyjechałeś? Wyjechałem, jestem z powrotem. W całej Polsce leje, prognozy fatalne. A jak leje, to najlepiej we własnym domku. A urlop? Już załatwiłem z majorem. Odliczy mi 2 dni, a resztę wezmę w grudniu. Zakopane w grudniu jest dużo fajniejsze, nie uważasz? Orlan wzruszył ramionami, wskazującym palcem puknął się w czoło. Marek miewał niekiedy dziwne zagrania. Jeszcze na studiach dziewczęta mówiły o nim, że chłopak z fantazją. Lubiły go, ale wolały Wojtka. Wiadomo było, czego się po nim spodziewać. Ty się wygłupiasz, a mnie szlag trafia, mruknął Orlan. Kord zaparł się i nie puszcza pary. Naiwne niewiniątko. Twierdzi w kółko, że przyszedł na Klonową, zastał Iwonę samą, pokłócili się i odszedł. Dopiero wczoraj odrobinkę odtajał. Powiada, że gdy wychodził, ktoś napadł go w bramie i ogłuszył ciosem w głowę. Kiedy się ocknął po paru chwilach, nikogo nie było. Łże jak z nut. Skąd pewność, że buja? Może nie buja, powiedział po pauzie Orlan. Może Jones stawiał opór i czymś twardym łupnął go w czoło. Ale zamroczenie to bójda. Porozmawiamy z nim? Chcę ustalić pewien szczegół. Jeśli ustalę, sprawa jest skończona. Czas? Zgadłeś, zdziwił się Orlan. Wiem, że przyszedł do Bristolu o 9:30. Wyszedł najwcześniej po 12 minutach. Jones zginął 2 minuty po 10. Kord miał więc 12 minut czasu. Był motocyklem? Nie, sprawdziłem. Motor stoi w garażu, zepsuty od 2 tygodni. Musiał pojechać tam taksówką. Zrobiłem przed chwilą eksperyment. Z Bristolu na Klonową można dojechać w ciągu 5 minut. Gdyby więc jechał taksówką, miałby czasu pod dostatkiem, powiedział Drewicz. No to ustalaj, a ja lecę. Mam sprawę na mieście. Aha, stary, nie wiesz, co robił Berwit po rozmowie z Kordem? Nie wychodził, zaręczam ci. Poszedł do toalety i wrócił na salę. Z całą pewnością opuścił Bristol około północy. Tak właśnie myślałem, powiedział Drewicz. Pracuj, stary, życzę powodzenia. Co robisz wieczorem? Nic, masz propozycję? Wpadnij do mnie o 9:00 na partyjkę szachów. Może wpadnę.
Wpadnij na pewno, powiedział Drewicz z nieoczekiwaną powagą. I punktualnie o 9:00. Nie dzwoń, drzwi będą otwarte. O co tu chodzi, Marek? Zapytał Orlan, uważnie przypatrując się Drewiczowi. Być może o nic, odparł w zadumie Drewicz. Być może jednak spotka cię niespodzianka. Jeśli nie sprawi ci to kłopotu, weź ze sobą pistolet. Orlan znów puknął się w czoło, ale mniej pewnie niż przedtem. Karol koniuszkiem języka rozcierał spierzchniętą górną wargę. Mięśnie szczęk nerwowo pulsowały pod napiętą skórą. Wpatrywał się nieruchomo w ręce porucznika temperującego żółty ołówek. Blask lampy odbijał się w chromowanym ostrzu. Kort, kiedy wreszcie zaczniesz mówić? Karol milczał. Pod czaszką było pusto, jakby wypatroszono ją z mózgu. Przed oczami migotało ostrze scyzoryka. Znowu od początku. Trzecia godzina przesłuchania. Niezmordowany porucznik powtarzający serwis pytań. Upiorna Katarynka, centryfuga, zwariowany kołowrót. No więc Kort, od kogo się dowiedziałeś, że Iwona jest w Bristolu? Już mówiłem, zadzwonił hrabia. O której zadzwonił? O 9:00. Przedtem mówiłeś, że 10 po dziewiątej. Może, nie pamiętam. Zdecyduj się, Kort. Cieliste stróżki ściekają spod ostrza do popielnicy. 9:00 czy 10 po dziewiątej? Chyba po dziewiątej. 10? Tak. O której przyszedłeś do Bristolu? Nie wiem, po telefonie hrabiego zaraz wyszedłem z domu. Prosto do Bristolu? Tak, już mówiłem. Jak długo rozmawiałeś z Berwidem? Parę minut. Ile? Nie pamiętam, nie wiem. Dlaczego pan? Czym uderzyłeś Jonesa? Nie. Spokojnie, Kort, nie denerwuj się. Zapukałeś i podbiegłeś pod okno, tak? Która mogła być wtedy godzina? Karol wstał. Wargi drgały mu, usiłował opanować to drżenie i nie potrafił. Było inaczej, powiedział cicho. Nie ja się rzuciłem na niego, tylko on na mnie. Chyba w obronie własnej. Ołówek zamarł. Scyzoryk z brzękiem uderzył o blat biurka. No, nareszcie. Opowiadaj po kolei, Kort. Ja naprawdę nie wiem. Byłem zamroczony. W tym zamroczeniu pewnie go zabiłem. I w zamroczeniu zaciągnąłeś ciało do gazowni? Myślę, że tak. Da mi pan wreszcie spokój? Orlan schował ołówek do szuflady. Zaraz dam ci spokój, powiedział niemal serdecznie. Chodzi mi tylko o ostatni szczegół. Czym pojechałeś na Klonową? Taksówką? Stała na postoju? Nie pojechałem tam, poszedłem pieszo. Znowu kłamiesz, Kort. Mamy zacząć od początku? Nie kłamię. Jego głos zabrzmiał piskliwie, niemal kobieco. Na piechotę poszedłem. Nie mogłeś pójść na piechotę, powiedział Orlan tonem łagodnej perswazji, jakby rozmawiał z przestraszonym dzieckiem. Od Bristolu na Klonową idzie się 28 minut. Sprawdziliśmy to. I bardzo szybkim krokiem, więc nie szedłeś pieszo, lecz jechałeś. Może na łebka? Pieszo.
Jones został zabity 2 minuty po 10, a ty wyszedłeś z Bristolu najwcześniej za 18 dziesiąta. Widzisz więc, że nie mogłeś tam iść na piechotę, chyba że biegłeś przez całe miasto. Nie biegłem. W porządku. Orlan znów wyjął z szuflady ołówek, koniuszkiem ostrza zaczął szlifować grafit. Od kogo się dowiedziałeś, że Iwona jest w Bristolu? Karol zamknął oczy. Pustkę pod czaszką rozjaśnił nagły błysk. Niby objawienie. Gwałtownie pochylił się w stronę biurka. To znaczy, że jeśli szedłem pieszo, nie mogłem go zabić? Raczej nie mogłeś, Kord. I dlatego pewien jestem... Chwileczkę, panie poruczniku. Po drodze zatrzymała mnie milicja. Teraz sobie przypomniałem. Dwaj milicjanci. Gadałem coś do siebie, myśleli, że jestem pijany. Musiałem okazać dowód osobisty. Czy notowali? Zapytał po pauzie Orlan. Chyba tak, dokładnie nie pamiętam. Ale to też zajęło parę minut. Na jakiej ulicy cię zatrzymali? Chwila namysłu. Na Kosynierów. Tak, to była ulica Kosynierów, pamiętam. Orlan przysunął do siebie telefon, zdjął słuchawkę i wykręcił numer. Komenda Północ? Zapytał. Tu porucznik Orlan. Sprawdźcie jak najszybciej, kto patrolował ulicę Kosynierów w sobotę 14 około godziny 22 i czy w księdze raportów figuruje notatka o wylegitymowaniu w tym czasie obywatela Karola Korda. Przetelefonujcie, będę czekał. Tak, pilne. Odłożył słuchawkę na widełki i odwrócił się wolno do Korda. Jeżeli i tym razem skłamałeś, nie zazdroszczę ci, Kord, powiedział. Nadepnąłeś mi na odcisk, a tego nie lubię. Wezwał dzwonkiem sierżanta i kazał wyprowadzić aresztowanego. Dochodziła 8. Za oknem kłębił się brudny szary mrok.